Chciałbym Wam powiedzieć o torbie, którą noszę ze sobą ciągle od momentu, kiedy ją dostałem i niekoniecznie jest to związane z fotografią czy filmowaniem, aczkolwiek firma, z której jest, jest też producentem mojego ulubionego plecaka fotograficznego wandrd Provoke. Hej wszystkim, tu Mariusz Gajdzik i w tym filmie powiem Wam o torbie wandrd D jeden Fanny Pack, która została mi wysłana przez infoto kropka p l, więc oznaczam ten film jako reklamę. Torba jest przeze mnie noszona na co dzień, nawet wtedy, kiedy używam plecaka wandrd Provoke dwadzieścia jeden, bo jest ona do niego świetnym dodatkiem. Kosztuje około trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych i możemy kupić ją w ośmiu różnych kolorach, z których ja wybrałem dallol yellow, czyli żółty, bo pomyślałem, że dobrze będzie pasować do mojego czarnego plecaka i doda trochę koloru. Ma pojemność dwóch litrów, waży trzysta gram i ma wymiary, które widzicie na ekranie. Torba jest zrobiona z materiałów premium o bardzo dużej wytrzymałości, przez co powinna służyć nam przez bardzo długi czas. Ja mam ją od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, używam ją codziennie i nie widzę żadnych śladów zużycia jak do tej pory. Jest ona zrobiona właściwie z tych samych materiałów co plecak wandrd Provoke dwadzieścia jeden, który ja mam od końcówki dwa tysiące dwudziestego roku i z którym też nie miałem żadnych problemów jak do tej pory. Ma również suwaki firmy Y K K odporne na zachlapania, które pozwolą nam nie martwić się o zawartość naszej torby, kiedy złapie nas deszcz. Wszystko, co jest w środku, powinno zostać suche i dla mnie to jest bardzo duży plus, biorąc pod uwagę parę innych używanych do tej pory przeze mnie toreb tego typu, które nie chroniły zawartości przed deszczem. Jako że jest to fanny pack, czyli tak zwana nerka, to jest ona głównie przystosowana do noszenia w pasie, aczkolwiek mamy tu też dodatkowe haczyki po każdej ze stron, które pozwolą nam przekształcić torbę w tak zwany sling i w ten sposób ja jej używam. Pasek ma szerokość dwa przecinek dziewięć centymetra i możemy zmienić jego długość od pięć przecinek jeden centymetra do sto siedem przecinek dziewięć centymetra. Ma on wbudowaną magnetyczną klamrę, która jest świetnym rozwiązaniem pozwalającym nam szybko zdjąć lub założyć torbę, jeśli nie chcemy jej przekładać przez głowę i ramię. Klamra nie odpina się jednak zbyt łatwo, więc nie musimy się martwić, że ktoś łatwo będzie mógł nam ukraść torbę lub że odepnie się, kiedy jej używamy. Mamy też dwa uchwyty po bokach, bardzo wygodne, jeśli chcemy zmienić położenie naszej torby, mając ją założoną w pasie lub jako sling, ale też jeśli chcemy ją nieść, trzymając za jeden z nich. Na górze mamy dwa suwaki, jeden dla tylnej sekretnej kieszeni, która jest świetna do przechowywania paszportu, gotówki i portfela. I ja też jej tak używam i podoba mi się fakt, że mogę się szybko dostać do mojego portfela, ale też fakt, że mogę umieścić suwak w taki sposób, że ciężko go otworzyć, co sprawia, że zawartość tej kieszeni jest po prostu bezpieczniejsza. Główną kieszeń torby możemy otworzyć za pomocą jednego z dwóch suwaków, które mają dodatkowe uchwyty i pozwalają nam otworzyć torbę z obu stron. Środek torby ma taki sam kolor jak z zewnątrz, co w przypadku jasnych kolorów, w tym żółtego, który ja mam, pozwala na łatwiejsze znalezienie tego, czego szukamy w torbie. W środku na tylnej części torby mamy kieszeń podzieloną na dwie części. Jedna z nich jest na klucze i ma specjalny klips na klucze i uważam, że jest to świetne, bo moje klucze w końcu mają swoje miejsce i nie muszę ich nigdy szukać. Natomiast druga część tej kieszeni jest przeznaczona na smartfona, jednak ja używam iPhone'a czternaście Pro Max i mieści się on w nią, ale niestety dosyć ciasno, szczególnie w etui, więc jeśli macie większego smartfona, to warto zwrócić tu na to uwagę, kupując tą torbę. Jest ona też super na inne małe przedmioty. Ja zazwyczaj trzymam tam mały magnetyczny powerbank do iPhone'a firmy Anker. Na zewnątrz tej kieszeni mamy kolejną rozciągliwą kieszeń z siatki z suwakiem i ta już na pewno zmieści iPhone'a czternaście Pro Max, więc jak widzicie nadal mamy tu możliwość włożenia do niej dużego telefonu, ale możemy ją też użyć do noszenia innych rzeczy i ja zazwyczaj wkładam tam moje AirPodsy. Następnie mamy naszą główną kieszeń na wszystkie większe przedmioty, na przykład mały aparat kompaktowy i myślę, że tutaj Fujifilm X sto czy A sześć tysięcy czterysta z obiektywem kitowym na luzie się zmieszczą, a może nawet większy aparat typu Sony A siedem cztery z małym obiektywem typu Pancake, podobnym wielkością do tego kitowego od Sony pod A P S C, który widzicie na ujęciu. Myślę, że im mniejszy aparat, tym lepiej będzie on się mieścił w tej torbie, więc jeśli chcecie nosić większy, to pewnie będziecie chcieli wybrać jedną z większych toreb wandrd typu Sling z linii Rogue, gdzie możecie wybrać trzy litry, sześć litrów czy dziewięć litrów w zależności od waszych potrzeb. Ja zazwyczaj wykorzystuję główną kieszeń torby do przenoszenia moich okularów przeciwsłonecznych w etui, małej składanej torby na zakupy i małej butelki kremu do rąk, ale jeśli chcę, to mogę w nią zmieścić jeszcze przenośny kubek na kawę Fellow Carter Move o pojemności dwieście trzydzieści pięć mililitrów, idealny na małą przelewową kawę. Jednak to sprawi, że torba będzie już dość mocno wypełniona i będzie wyglądać jak wielkie burrito, ale jest to jakaś opcja. Torba jest bardzo wygodna i możemy ją nosić z przodu lub z tyłu i ja używam jej na co dzień i tak jak wcześniej wspomniałem, jestem z niej bardzo zadowolony. Na co dzień mam w niej wszystko to, czego mogę potrzebować, jak mój portfel, mały kieszonkowy nóż, AirPodsy Pro, mały magnetyczny powerbank, okulary przeciwsłoneczne w etui, krem do rąk, składaną torbę na zakupy i czasem przenośny kubek na kawę Fellow Carter Move.
I jest to w sumie wszystko, co potrzebuję w niej nosić. Mój telefon zazwyczaj ląduje w kieszeni moich jeansów, żeby mieć do niego lepszy dostęp, bo jak wszyscy na świecie po prostu używam go non-stop. Użyłem jej też jednak jako minimalnej torby na sprzęt do nagrywania dźwięku, gdzie użyłem rekordera Zoom F trzy razem z bezprzewodowym zestawem Sennheiser G cztery wpiętym w jedno z wejść X L R, jak i mikrofonem Sennheiser M K H czterysta szesnaście wpiętym w drugie wejście i użytym jako boom. Torba bez problemu pomieściła rekorder Zoom F trzy, odbiornik, jak i nadajnik z zestawu Sennheiser G cztery w momentach, kiedy nie był on używany, kiedy musiałem nagrywać audio w wielu lokalizacjach od wielu różnych osób, kiedy obraz był nagrywany przy pomocy naszej Sony F X trzy na gimbalu z paroma dodatkowymi bateriami do F X trzy też w torbie i myślę, że ta torba pomieściłaby nawet dwa zestawy Sennheiser G cztery, jeśli byłaby taka potrzeba, więc może to być dodatkowe zastosowanie torby. Było to bardzo przydatne w sytuacji, gdzie klient powiedział nam o swoich potrzebach na nagraniu bez wcześniejszego uprzedzenia nas. Podsumowując, ja jestem bardzo zadowolony z torby wandrd D jeden Fanny Pack i bardzo mocno ją polecam. Szczególnie jeśli szukacie torby, która pomoże Wam nosić wszystkie rzeczy, które chcecie ze sobą mieć na co dzień, chroniąc je przed zamoknięciem w deszczu i bardzo dobrze przy tym wyglądając. Możecie wybrać z ośmiu różnych kolorów, które dopasujecie do swojego stylu i potrzeb, a cena jest też w sumie bardzo w porządku, wiedząc, że dostajemy dobrej jakości materiały premium, które pewnie będą nam służyć przez bardzo długi czas. Ok, wydaje mi się, że to wszystko. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytanie, zostawcie je w komentarzach. Jeśli podobał Wam się film, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i klikajcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów podobnych do tego. Proszę sprawdźcie też mój Instagram, gdzie staram się wrzucać na co dzień o tym, co u mnie i nad czym w danym momencie pracuję. To wszystko w tym filmie. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Na razie, cześć.